Czekali, nie wiedzieli, co robić, czekali na Wałęsę.
Przylatuje do mnie Kozłowski i mówi: Heniek, on jest tam. Ja mówię, kto jest tam? Wałęsa. Jest za bramą. O dziesiątej. Ja mówię, to weź go jakoś puść. Za chwilę idzie Wałęsa, ale z drugiej strony od szpitala. I idzie Wałęsa, ale bez Kozłowskiego. Więc y, Wałęsa gdzie mógł, to sam narzucał się. Przecież by całym tym szefem miał być Andrzej Gwiazda. Ja mówię do Gwiazdy i nie tylko ja, tylko wiele innych mówię, słuchaj, no przecież Andrzej, jak, jak długo możemy pozwolić na to, żeby, żeby on tutaj tak panoszył się tak. A Andrzej mówi, to zrób coś. Co teraz? Mówi, mówi, poszło to w świat. On na bramie, poszło i w Polskę i świat i teraz jeszcześmy nie powstali i będziemy się kłócić i co ludzie o tym powiedzą.
Kiedy na początku września osiemdziesiątego roku Alina Pieńkowska poinformowała mnie, że jest przekonana, że Wałęsa jest nadal agentem Służby Bezpieczeństwa. I zaraz potem doszło do takiej narady i w trakcie tej narady Jacek Kuroń zaproponował, żeby usunąć Wałęsę ze stanowiska przewodniczącego jako agenta Służby Bezpieczeństwa. Ja uznałem, że z powodów czysto pragmatycznych nawet nie można się na to zgodzić, nie powinniśmy tego robić, ponieważ ogłoszenie w pierwszych dniach września osiemdziesiątego roku, że Wałęsa jest agentem, oznaczałoby powstanie dwóch związków. Byłoby to spełnienie właściwie marzeń komunistów, Służby Bezpieczeństwa o rozpadzie ruchu.
The Honorable Lech Wałęsa, Chairman of Solidarność.
My, naród.
We the people.
W osiemdziesiątym dziewiątym roku Polska odzyskała niepodległość, ale nie odzyskała suwerenności swoich elit politycznych. One były nadal zdominowane przez agenturę. Kontrakt Okrągłego Stołu zapewniał komunistom sprawowanie władzy ekonomicznej. W kapitalizmie posiadanie władzy ekonomicznej zapewnia również dostęp do władzy politycznej.
Jeśli chcemy zrozumieć, dlaczego okrągły stół musiał przebiegać tak, a nie inaczej.
To po prostu musimy, musimy zacząć od początku. Bo to jest to fundamentalne kłamstwo, od którego to zakłamanie się zaczyna.
Można powiedzieć, nie lubicie Lecha Wałęsy, interpretujecie fakty przeciwko niemu, a przecież ważna jest cała historia, która się przewaliła później. I już nam się udała wolna Polska i po co w ogóle do tego wracać?
Gdyby się udała Solidarność druga i wolna Polska, sensu nie byłoby się czepiać.
I wolna Polska.
Za mitem Wałęsy, tego, który, lidera Solidarności, który prowadzi nas ku obaleniu komunizmu, kryła się cała gromada ludzi, którzy pracowali dla służb bezpieczeństwa do ostatniego dnia, którzy w tej chwili mogą być agentami każdego, kto im za to zapłaci.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pragnę złożyć wniosek o uzupełnienie porządku dziennego o przegłosowanie projektu uchwały zobowiązującej ministra spraw wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody wzwyż, a także senatorów, posłów, sędziów i adwokatów będących współpracownikami Służb Bezpieczeństwa w latach czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dwa.
Została podjęta uchwała, która godzi w podstawowe prawa człowieka.
Nikt nie zostanie oskarżony bez przyczyny, a w ogóle rzecz nie w oskarżeniu. Rzecz jedynie w tym, by ludzie, których to nieszczęście dotknęło, po prostu sami się usunęli. Ja jestem wykonawcą w tej sprawie y, jako urząd woli Sejmu.
To jest zbyt skomplikowana sprawa, by rząd, by nawet prezydent, którego naród wybrał, mógł decydować bez konstrukcji, jak to ma być wykonane, bez możliwości odwołania, udowodnienia i opuszczenia tej sprawy na dół, gdzie będą się, gdzie będą różne grupy, rodziny się posądzać i rzucać. Proszę pana, bardzo szeroka uchwała, bardzo nieprecyzyjne wykonanie, co może być wielkim nieszczęściem dla Polski.
Przemilczanie tej sprawy, tego tragicznego spadku, który przekazały nam o sobie służby bezpieczeństwa komunistycznego P R L-u, stwarzało realne zagrożenia dla stabilizacji państwa. Tą sprawę trzeba rozwiązać i ta sprawa zaczęła być rozwiązywana.
Oświadczenie prezydenta Lecha Wałęsy. Po przegranym strajku w stoczni w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku przysięgałem Bogu i sobie, że będę walczył aż do zwycięstwa nad komunizmem. Byłem przywódcą strajku, próbowałem różnych możliwości i różnych sposobów walki. Aresztowano mnie wiele razy. Za pierwszym razem w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku podpisałem trzy albo cztery dokumenty. Oświadczenie natychmiast wycofane z serwisu Polskiej Agencji Prasowej.
Proszę o zachowanie spokoju. Wniosek prezydenta Rzeczypospolitej o natychmiastowe odwołanie pana Jana Olszewskiego ze stanowiska prezesa Rady Ministrów. Lech Wałęsa.
Gdyby to nie było tak kompromitujące, to Wałęsa zapewne potrafiłby z tego wyjść. Ale właśnie fakt, że brał pieniądze za zdradzanie kolegów, że o te pieniądze się upominał, że ta dokumentacja jest tak kompromitująca, jednoznacznie kompromitująca, powodowało, że nie mógł się przyznać i wchodził na wyższy poziom współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa, polityczny, ale równie, równocześnie bardziej groźny.
Jako stary opozycjonista, odpowiedzialny za swoje słowa, pragnę powiedzieć, że na, dru- na drugiej liście jest pan prezydent jako agent Służby Bezpieczeństwa.
Panie pośle! Panie pośle!
Wy nie wiecie, jak daleko oni, oni są. Błyskawicznie natychmiast dzisiaj. Nie może być żadnych Tak, powoli ludzi. Albo na, na kogo na pewno stawicie? Czy przejdzie pan? No?
Nie sądzę pana.
Dobra. Dla S L D jest Zgoda, zgoda, zgoda. Dzisiaj natychmiast, dzisiaj natychmiast. Ja jutro nie mogę ich.
Potem po odwołaniu składam podziękowanie decyzji, wniosek o M S W i M O N. Czyszczę tak sobie ułog. Tak, I tutaj mam wolną rękę.
Wolną rękę.
Dobra. Dziękuję.
Ja poprosiłem Włodarczyka, żeby tu ściągnął Szeremietiewa i Macierewicza.
Nieładne was.
Według dziennika rejestracyjnego Komendy Wojewódzkiej.